Aha, czy to jest jadalne drzewo? Może przynajmniej to drzewo bym zjadł, zobaczcie, może ono jest w ogóle jadalne, czy cokolwiek. W ogóle cześć, witajcie moi drodzy, słuchajcie, ja jestem Jeremi i dzisiaj jestem, słuchajcie, totalnym biedakiem. Zobaczcie, moi drodzy, mieszkam na jakimś pustkowiu obok czyjegoś ogrodzenia, słuchajcie. Tutaj generalnie jest mój dom pod tym pięknym drzewem i cały czas się zastanawiam, czy to drzewo jest jadalne, ponieważ, słuchajcie, naprawdę nie stać mnie zbytnio na jakieś dobre żarcie i naprawdę, moi drodzy, jestem totalnym biedakiem, a jeszcze do tego, moi drodzy, chodzę do szkoły. W każdym razie, moi drodzy, dzisiaj jest pewien problem, ponieważ, moi drodzy, chodzę do szkoły, generalnie jestem dzieckiem, ale, moi drodzy, nie do byle jakiej szkoły, ponieważ do tej samej szkoły chodzi dziecko prezydenta. I słuchajcie, moi drodzy, to jest tak strasznie zarozumiałe dziecko, że zaraz zobaczcie. To jest, moi drodzy, jakaś masakra, co się tutaj w ogóle dzieje. W każdym razie, pamiętajcie, moi drodzy, żeby koniecznie stawić łapę w górę, suba z dzwonkiem i koniecznie napisać w komentarzu właśnie w Robloxie, słuchajcie, ponieważ cały czas trwa konkurs na Robuxy. W każdym razie, moi drodzy, słuchajcie, dzisiaj zobaczcie, co się stanie, jak pójdę do szkoły, słuchajcie, z dzieckiem prezydenta, z jego synem, który jest tak strasznie niemiły i tak strasznie, moi drodzy, mnie obraża, że zaraz zobaczcie w ogóle, co się dzieje, ale dzisiaj, moi drodzy, naprawdę to już jest jakaś przesada, co się dzieje. Zaraz zobaczcie, w ogóle tu jest szkoła, zobaczcie, pójdę sobie do szkoły, moi drodzy, generalnie naprawdę totalnie nie stać mnie na żadną hulajnogę, żadną deskorolkę, nic generalnie nie mam, słuchajcie, nawet na ubranie mnie dobre nie stać. W każdym razie pójdę sobie, zobaczcie, już do szkoły, ponieważ tutaj, moi drodzy, już jest, tutaj jest godzina jedenasta, trzeba iść do szkoły, słuchajcie, tutaj już generalnie ktoś powinien być w tej szkole już. O, tu są w ogóle, zobaczcie, już jest tutaj koleżanka w ogóle.
Hej!
No cześć w ogóle, to cześć w ogóle, co tam u ciebie?
Patrz!
W ogóle co się dzieje, co się dzieje, koleżanko, w ogóle? O nie, przyjechało to dziecko, zobaczcie, już przyjechało to dziecko, co jest w ogóle? Przyjeżdża, zobaczcie, podjeżdża już, zobaczcie, to jest prezydent Brookhaven, słuchajcie, to jest prezydent Brookhaven, który tutaj rządzi. To jest jego kierowca, a tam, moi drodzy, siedzi dziecko, jego dziecko, które jest tak zarozumiałe. Zaraz zobaczcie w ogóle, co to znaczy być naprawdę prawdziwym zarozumialcem. Zobaczcie, to jest w ogóle pan prezydent. Dzień dobry, panie prezydencie, dzień dobry w ogóle.
A tato, idę grać w Brawl Stars.
Dobry.
Dzień dobry, panie prezydencie w ogóle, dzień dobry, dzień dobry, panie ochroniarzu.
Dobra, synek, baw się dobrze w szkole.
Aha, czyli pan prezydent żegna, słuchajcie, swojego syna, to jest jego dziecko, ono, i moi drodzy, ono na pewno się nie będzie, czy ono się będzie dobrze bawić, ale ja już nie będę się bawił tak dobrze. E, cześć w ogóle, kolego, co tam w ogóle, może, może chciałbyś ze mną porozmawiać, w ogóle przywitać się, a nie tylko grasz tą grę. Hej w ogóle, stary, hej, co tam u ciebie w ogóle?
Cześć, śmierdzi.
Ej, co, co on pisze, cześć śmierdzie?
Śmierdzisz skunksem.
Aha, czyli już, już zobaczcie, wyzywa mnie, że śmie śmierdzę skunksem. Naprawdę, to jest jakaś masakra, słuchajcie, to jest naprawdę koszmarne dziecko, naprawdę, nie, ja idę do klasy w ogóle, nawet się nie przywita, zobaczcie, cały czas coś tutaj sobie rozmawia przez telefon, nawet nie wiem, co on robi.
Ubierz się w coś skunksie.
Zobaczcie, moi drodzy, jak mnie wyzywa. Nie, naprawdę, nie, ja chodźcie, chodźcie w ogóle do, do klasy, w ogóle chodźcie tutaj do szkoły, ja nie wiem, co mam tutaj robić. W ogóle pani tutaj nauczycielka już zdaje się, że jest.
Dzień dobry, uczniowie.
Dzień dobry, proszę pani, co takiego dzisiaj w szkole będziemy robić w ogóle?
Uczyć się.
No właśnie, ale proszę pani, niech pani zobaczy, on cały czas, syn prezydenta, cały czas gra, proszę pani, tutaj w jakąś grę jakąś dziwną. On gra cały czas, proszę pani, w Brawl Stars. W przerwie non stop gra w Brawl Stars. Przecież nie można grać na terenie szkoły w Brawl Stars, proszę pani.
Mu wolno, a tobie nie.
Czemu mu wolno, a to, a mnie nie? Ej, to jest, nie, to jest naprawdę, jest naprawdę strasznie nie fair. Czemu mi, czemu mu wolno, a mnie nie? Proszę pani, przecież tak nie można. Przecież regulamin szkoły jasno mówi, że nie można grać na lekcji w Brawl Stars. A niech pani zobaczy, on cały czas na tablecie sobie siedzi.
Bo prezydent tak powiedział.
Aha, bo prezydent tak powiedział, więc on może robić sobie wszystko, bo prezydent tak powiedział. Naprawdę, nie, proszę pani, tak być nie może. Czyli co, on może sobie teraz powiedzieć wszystko, że nagle wyrzuca mnie ze szkoły, tak?
Tak.
Aha, po prostu, tak? Nie no, naprawdę.
A skunksie mogę.
Tak, nie, naprawdę, ja wychodzę z tej szkoły, słuchajcie, ja z tej klasy wychodzę, tak być nie może, naprawdę, nie, moi drodzy, to jest jakieś strasznie nie fair, zobaczcie, on chodzi cały czas za mną, mnie filmuje, co jest, ja idę do swojej szafki.
Dobra, słuchajcie, nie, naprawdę wezmę sobie jakieś śniadanie z tej szafki, słuchajcie, ja idę, naprawdę, nie wiem, co ja mam robić. Ej, w ogóle, czemu on podchodzi do mojej szafki? Ej, kolego, co ty robisz przy mojej szafce? To jest moja szafka, ej, odsuń się od mojej szafki, zostaw to, zostaw, co ty robisz przy mojej szafce? Ej, kolego, co ty robisz?
Mogę, bo prezydent mi powiedział, a prezydent może essa.
Aha, kolego, nie, naprawdę, nie, proszę pani, proszę pani, nie. Gdzie jest pani nauczycielka? Proszę pani, on mi grzebie w szafce, niech pani, on kradnie moje rzeczy z szafki, przecież to jest kradzież, proszę pani, tak być nie może.
Jemu wolno.
Wolno mu kraść moje rzeczy, proszę pani, nie, naprawdę, moi drodzy, nie.
Tak.
Tak, czyli jemu wolno, nie, no ja idę na górę, naprawdę, słuchajcie, nie, tak być nie może, słuchajcie, ja wezmę sobie coś do żarcia, bo do toalety w ogóle pójdę.
Żarcie zajęte przez prezydenta przegrywa.
Chcę jeść, ej, przepuść mnie do jedzenia, chcę pójść zjeść coś, no przesuń się, ej, co ty robisz w ogóle? Czemu on mi nie pozwala dojść do jedzenia?
Nagrywam TikToka.
Jak to TikTok, ale co ty nagrywasz? Ty siebie nagrywasz, czy ty mnie nagrywasz? Którą to stroną?
Tobą.
Jak to ze mną? Czy przy tutaj nie można kamerować?
Skunksie.
Co? Nie, moi drodzy, nie, to jest już, co ty robisz? Zostaw tego, zostaw tego TikToka, nie nagrywaj. Koleżanko, czy ty widzisz, co on robi? Weź ty mu coś w ogóle powiedz.
Skunks w naturalnym środowisku.
No, czy ty to widzisz, koleżanko, widzisz? Powiedz mu coś, żeby tego nie robił, bo naprawdę potrzebuję, postaw się chociaż za mną, proszę cię, koleżanko, w ogóle.
Jemu wolno.
Aha, czyli nie, no nawet ty nie chcesz mi pomóc, nie, naprawdę, moi drodzy, to jest jakaś masakra, naprawdę, gdzie będzie ten zaraz, gdzie jest ten prezydent, ja powiem to jemu tacie, że on tak się zachowuje, naprawdę, ja to powiem jemu tacie, widzicie, on mnie cały czas od skunksa wyzywa.
I się go boję.
Aha, czyli ty też się go boisz w ogóle.
Skunksie, chcesz skunks song?
No co on robi? Nie, no on jeszcze mi cały czas nagrywa, słuchajcie, widzicie, on mnie non stop wyzywa od skunksa, nie, ja dzwonię po jego tatę, naprawdę, poczekam, aż on tutaj przyjedzie. Nie, naprawdę, słuchajcie, zaraz po niego powinni być, ja wszystko opowiem panu prezydentowi, co on takiego robi, wszystko zaraz opowiem, gdzie w ogóle jest pan prezydent, on zaraz tutaj powinien gdzieś jechać w ogóle, o, jest pan prezydent w ogóle, zobaczcie, przyjechał po niego, o, zobaczcie, podchodzi już pan prezydent w ogóle, podchodzi z ochroniarzem, zobaczcie. Panie prezydencie, ja przepraszam bardzo, ale chciałem tylko powiedzieć,
Witaj, synku.
Cześć, stary.
Panie prezydencie, dzień dobry, jestem kolegą pana syna, znaczy to nie jest mój kolega. Chciałem tylko powiedzieć, że on jest bardzo niemiły, wyzywa mnie od skunksów, od jakichś biedaków, że śmierdzę, nagrywa mi non stop na lekcji, ukradł moje rzeczy z szafki, łamie regulamin szkoły, proszę pana, zapraszam, niech pan zobaczy, niech pan zobaczy, w tej szafce, w tej szafce były moje rzeczy, wszystko zabrał z mojej szafki, proszę pana, naprawdę, niech pan coś powie swojemu synowi, naprawdę, proszę coś w ogóle powiedzieć.
I bardzo dobrze, bo cuchniesz.
Co pan tak mówi? Ej, no panie prezydencie, co pan tak mówi?
Do tego wyglądasz jak menel.
Co pan nie zasługuje na to, by być prezydentem? Nie, pan na to naprawdę nie zasługuje, naprawdę, panie prezydencie, naprawdę.
Bo cię wyrzucę, jak coś powiesz.
Co? Co pan mówi?
Wywalaj od prezydenta.
Co? Ej, ej, zaraz, zaraz, dobra, już przepraszam, nie chcę mieć problemów, naprawdę, nie chcę mieć żadnych problemów. Nie, nie, panie prezydencie, już, dobra, już spokojnie, panie prezydencie, już przepraszam bardzo, już niech pan sobie postawi tą broń, jeju, moi drodzy, nie, wiecie co, ja tak da, ja tak tego nie zostawię, słuchajcie, ja zaraz oplatuję, ja muszę się na nich zemścić, naprawdę, ja się zemszczę na nich, moi drodzy, za to, co oni robią i naprawdę pożałują tego bardzo sromotnie, słuchajcie, ja mam pewien pomysł, moi drodzy, zobaczcie, generalnie, jak oni przyjeżdżają do tej szkoły, to zawsze przywozi ich ten szofer, słuchajcie, czyli ten generalnie ochroniarz. I co jeżeli, moi drodzy, ja bym na przykład y, udawał tego szofera, nie wiem, coś takiego spróbujemy. Zaraz się, moi drodzy, na nich zemścimy tak, że pożałują, moi drodzy, wszystkiego, co mi zrobili, ale w każdym razie oglądajcie koniecznie. A moi drodzy, słuchajcie, patrzcie koniecznie teraz i zobaczymy, co się teraz stanie. Zobaczcie, mam pewien plan i uwaga teraz. E, panie ochroniarzu, przepraszam bardzo, bo ja tam coś niebezpiecznego widziałem. Panie ochroniarzu, coś może zagrażać prezydentowi, niech pan zobaczy, tutaj niech pan za mną pójdzie, o tutaj, tutaj coś może być niebezpiecznego, wie pan, o tutaj.
Co chcesz, Bobasie?
Tutaj, pani, tutaj, panie ochroniarzu, tutaj, tutaj, niech pan zobaczy, tu jest Generalnie taka scena, ale tutaj, pan, dobra, i teraz patrzcie, moi drodzy, patrzcie, ja generalnie za zarąbałem z złomu, słuchajcie, taką jedną rzecz. Zobaczcie, moi drodzy, ukradłem ze złomu coś takiego i teraz uwaga, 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 a masz, a masz, a masz! Dobra, zobaczcie, powaliłem go, zobaczcie, on leży, zobaczcie, powaliłem go, dobra, słuchajcie, powaliłem go i teraz, słuchajcie, moi drodzy, muszę w takim razie zabrać mu ubranie, zobaczcie, zabiorę mu tylko ubranie. Dobra, słuchajcie, moi drodzy, mam teraz jego ubranie, zobaczcie, mam taki ciuch F B I, słuchajcie, bo generalnie miał takie przy sobie i teraz, słuchajcie, będę udawał, że jestem generalnie nim, może mnie nie zauważył, słuchajcie, tylko muszę zmienić jakąś fryzurę. Dobra, słuchajcie, moi drodzy, zdjąłem swoją czapkę i teraz, słuchajcie, wyglądam jak agent F B I i teraz, słuchajcie, podejdę do prezydenta i powiem mu, żeby poszedł za mną, bo jest generalnie niebezpieczeństwo. Dobra, e, panie prezydencie, pan, gdzie jest pan prezydent, gdzie jest pan prezydent, gdzie jest pan... O, panie prezydencie, panie prezydencie, co pan w ogóle, panie prezydencie, jestem generalnie agent F B I, generalnie nazywam się tutaj generalnie e, Sebastian, e, proszę pana, panie prezydencie, jest tutaj niebezpieczeństwo, niech pan pójdzie za mną i szybko wsiada do tego auta. Tutaj zapraszam szybko do auta, musimy ewakuować pana, ponieważ jest pewne podejrzenie z synem, zapraszamy tutaj i to szybko musimy pan, pana ewakuować, panie prezydencie, w ogóle musimy pana ewakuować do domu, do takiego specjalnego schronu.
Tak jest.
E, tak, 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 panie prezydencie, pan szybko za mną jedzie. Dobra, słuchajcie, e, idziemy teraz, idziemy tutaj, jest generalnie taki dom, który jest schronem generalnie, tutaj, o tutaj właśnie, więc teraz proszę tutaj generalnie wysiąść i iść za mną szybko, bo jest bardzo ważne, szybko za mną, proszę pana, proszę tutaj, tutaj iść za mną, o tutaj, za mną, panie prezydencie, tutaj, panie paniczu, tutaj za mną, proszę się udać tutaj szybko na górę, zapraszam na górę tutaj, bo jest bardzo niebezpiecznie generalnie tutaj, o proszę tutaj, tutaj stanąć, o tutaj, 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 tutaj. Dobra, słuchajcie, teraz się przebieram i teraz się policzymy z nimi. No i teraz słuchajcie, ha, ha, ha. I co takiego, panie prezydencie i młody, i co, i co teraz? No i co myślicie?
O nie!
No i co teraz? No i co?
To ten śmierdziel!
O nie, teraz śmierdziel.
Trzymaj pieniądze, błagam, wybacz.
O nie, o nie, teraz, teraz to pieniądze. O nie, słuchajcie, ja tutaj mam pewną taką fajną siekierę i wiecie co? Wiecie co ja teraz zrobię? Wiecie co ja teraz zrobię?
Masz piankę.
Ej, nie chcę żadnej pianki, do kąta, panie prezydencie, do kąta, proszę stanąć do kąta i się nie ruszać. Teraz do kąta, tutaj stanąć do kąta. Proszę teraz oficjalnie przekazać mi władzę prezydenta. Proszę oficjalnie powiedzieć, że od teraz ja mianuję mnie pan na prezydenta Brookhaven. Proszę to napisać.
Mianuję cię prezydentem.
Dobrze, jesteś teraz wolny, ale to teraz ja jestem prezydentem. Więc teraz możecie sobie gdzieś iść, ale teraz ja, słuchajcie, ja jestem prezydentem i teraz mogę wszystko, właśnie, moi drodzy, jesteście świadkami tego, jak zostałem prezydentem Brookhaven i teraz, słuchajcie, mogę dosłownie wszystko.
To tu nie ma net.
A i dobrze, i teraz, słuchajcie, jestem prezydentem, całe Brookhaven jest moje, słuchajcie, od teraz jestem oficjalnie prezydentem Brookhaven i nic mi już nie mogą zrobić, słuchajcie, i teraz właśnie jestem najbogatszym człowiekiem i prezydentem Brookhaven i teraz ciebie w ogóle zwalniam, ty wygnaję, wy, oficjalnie jesteś, e, wyg, wygnam cię teraz z tego miasta, więc wynocha z tego miasta i wynocha stąd, wynocha, idź w ogóle stąd gdzieś daleko, wynocha z tego miasta, dobra, w każdym razie, moi drodzy, słuchajcie, udało się, wygrałem, słuchajcie, udało mi się moim chytrym planem ich, ich przezwyciężyć, w każdym razie pamiętajcie, by koniecznie zostawić łapę w górę, suba z dzwonkiem i koniecznie wpaść też, moi drodzy, na Discorda, który macie link w opisie, więc elo, cześć, hej, papa.